Z zatoki portowej po przepłynięciu na Sark możesz się dostać do centrum tego czegoś, co nazywają tutaj chyba stolicą, traktorem. Traktorem z taką przyczepą. Za jednego funta. Sark jest dziwnym miejscem. Oficjalnie dependencja Baliwatu Guernsey, a faktycznie państwo feudalne. Państwo feudalne, które, którego właścicielem jest jeden pan, który dziedziczy ziemię i wszystko, a resztę wynajmuje czterdziestu właścicielom. Hmm. Cóż to jest? Takie coś. Pewnie dla turystów, żeby mieli co fotografować. Wypożyczalnia rowerów. Poczta kraju Sark. Informacja turystyczna. Punkt przyjęcia gości. Domek jak z obrazka. mister Peters, Sark. Pewnie nazwa właściciela. W całym regionie, który zwiedzam, a zwłaszcza na Wyspach Normandzkich, spotykam mnóstwo hortensji. Ja też je mam w swoim ogródku, ale w życiu nie doczekam takiej wielkości. Po pół godzinie spaceru dotarłem na północno-zachodni kraniec wyspy. Na wysokich klifach ładny widoczek. Ładny widoczek na skały i na następne quasi państwo, które nazywa się Brecqhou. To właśnie tam. Do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego była to część Sark. A później wyspę kupiło dwóch braci, potentatów papierniczo, powiedziałbym informatycznych z Wielkiej Brytanii. I ci postanowili oddzielić się od Sark. Co im się udało.
Także faktycznie patrzysz, widzu, na małe prywatne państwo, Brecqhou. Oddzielone jest tymi dwoma małymi cieśninami. Na tej wyspie znajduje się także niewidoczny dla oka, ale potężny pałac. Pałac w kształcie zamku. Ludzie ci wybudowali to wszystko po to, żeby stworzyć luksusowe miejsce do wypoczynku ludzi bogatych, którym nie będą przeszkadzały oczy kamer i osób ciekawskich. Brecqhou. Dziwne miejsce. Rzut oka w lewo z tego samego miejsca i mam, jak powiedzieć, południowo-zachodni kraniec wyspy. Półwysep, który nazywa się Małym Sarkiem, Little Sark. To właśnie tam. A tak w ogóle to wszędzie tutaj można dojść w godzinę. Wyspa ma wymiary dwa na pięć mil. Idąc dróżkami z jednego krańca wyspy na drugi, najczęściej spotykam pastwiska i winorośla. Jak tutaj na przykład. Można też popłynąć dookoła wyspy albo pojechać dorożką jednokonną, taką jak tam w oddali. Jedna z farm tuż nad klifami z widokiem na Jersey. To tam w oddali, tylko dwadzieścia dwa kilometry. Prom płynie godzinę. Widziałem już różne postoje. Dla karawan, dla psich zaprzęgów, parkingi przy autostradach. Ale przyznaj, widzu, że postój dla końskich zaprzęgów, dla bryczek jest dużą rzadkością. Zdjęcia z tego miejsca znajdują się na wszystkich prospektach. Jest to przejście takie wąskie na Mały Sark, czyli półwysep, o którym już mówiłem. Z drugiej strony także jest chyba znacznie ponad sto metrów w dół.
Klify na Sarku są praktycznie wszędzie. Tylko w dwóch miejscach zauważyłem bardzo małe plaże. Można się tutaj poruszać pieszo, można z napędem jednokonnym owsianym, można z napędem własnym na rowerze, albo można skorzystać z traktora. Tylko taki silnik może tu pracować.